Siema, jestem Marix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy kolejną misję. Ja już tą misję zrobiłem, znajdź domy w siorbanych szuwarach. Słuchajcie, 7 łapek w górę i kolejny odcinek z misji. O, dobra. Słuchajcie, i nie zapomnijcie subskrypcji dać. Bo pamiętajcie, 10 subskrypcji równa się misja, którą wy w komentarzach piszecie. Teraz słuchajcie, my już będziemy się widzieć, jak już będę przy tych domkach w siorbanych szuwarach. Dobra, słuchajcie, ale pamiętajcie, że te domki nie są na prawdziwych siorbanych szuwarach, tylko te domki są o tutaj. Tutaj są te domki, ja już właśnie do nich dolatuję. Słuchajcie, zaraz wlecimy. Wystarczy, że wejdziecie do trzech takich domków i wam się misja zaliczy. A i słuchajcie jeszcze. Miało być 7 łapek w górę. Myślę, że to dotrzymacie. Dobra, tu jeszcze jest boss jeden. Wystarczy, jak to odwiedzicie po prostu te domki, no to już będziecie mieli pierwszy domek odwiedzony, zaliczony będziecie już mieli. Uuu, tu skrzynia była, no dobra. Aha. Dobra. Kurde, nie trafiłem. Dobra, tu jest pierwszy domek, teraz przechodzimy do drugiego domku. Drugi domek jest tutaj. Tu jest drugi domek. Jak wejdziecie do tego domku, to już będziecie w lewym górnym rogu mieli drugi domek zaliczony. Dobra, i słuchajcie, wchodzimy już do ostatniego mniej więcej domku, ale tu możecie wszędzie, w ten domek, w tamten domek, w ten domek, tutaj, w ten domek, obojętnie jaki. Wystarczy, dobra, i słuchajcie, teraz wejdziecie do tego domku i wam się misja zaliczy, tylko no właśnie, tu jest wejście. Wystarczy wejdziecie i już wam się tutaj misja zaliczy. I słuchajcie, pamiętajcie, 10 subskrypcji, 7 łapek w górę, a ja już kończę odcinek. Myślałem, że miło wam się oglądało. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Elo.